Witam was z tej strony Firzen, no to jest piąty odcinek z Mafii dwójki. Yy, widzicie, że się przebrałem, no bo musiałem z pewnych problemów technicznych musiałem przejść jeszcze raz cały rozdział. Więc zro-, po prostu są takie zmiany, że po prostu przyjechałem innym samochodem szybkim i się przebrałem, nie?
Joe and I have some business to discuss.
To, to tyle ze zmian. No i robimy, co mieliśmy robić.
Okay, take care.
Właśnie jedziemy tym sup-, fajnym samochodem, który nie ma maski, no bo jest szybki, po prostu trochę się pobijałem.
Night, how I'll hate going out in the storm.
Ale będzie dobrze.
But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm.
Będzie dobrze.
Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye.
Właśnie od razu wielka dziękuwa koledze Kacprowi, który, który namówił mnie, żebym a jeszcze nagrał jeden odcinek z Mafii teraz, tak na szybko. Bo teraz jest, gdy nagrywam to, to jest godzina dwudziesta druga.
Empire Central Radio is C N R, the only place to find today's biggest, most popular tunes.
Jakoś nie miałem w ogóle siły, on, mm, a ja szedłem sobie na Facebooka, on pisze, a nagraj odcinek z Mafii, bo fajnie nagrywasz.
And I'll tell you folks, they sound even better when you listen to us on an R C O five radio.
No to zmotywował mnie szybko i,
I highly recommend that those of you
i wiecie. No i jednak coś sobie pomyślałem, a nagram, nie? A mamy do pani Marii, do pani Marii Angelo, Angelo. Ona,
Yeah, can I help you?
tak jakbym jak ją gdzieś kojarzył.
Yeah, hello, ma'am. Uh, Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the O P A, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
Dobra.
Sure, no problem.
Maria Angelo to chyba była dziewczyna yy, tego bohatera z pierwszej części, części yy, Mafii. Takie powiązanie. Z tego co pamiętam, to nawet będziemy go widzieli, ale to będzie na jego nieszczęście. No, to jest trochę smutne, że ja nie będę wam spoilerował, ale jednak nie, ta misja mi nie dała dużo radości.
That much liver and onions for tomorrow night's dinner? Or how about that twelve pack of Swiss Chances are you can drop the onions and cut that twelve into a six-pack. Consider that many of our troops are fighting
Okay, let's go.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
And take it easy behind the wheel, all right? I see the way you kids drive these days. All right, kid.
Spokojnie, paniusiu.
The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Nie porozbijamy się za bardzo.
The key The back door open at night?
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Dajemy. Wow, wow, wow.
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are.
Dobra.
Okay, so I go in through a window around the back, then head upstairs to the director's office, right?
Right. And be careful. There's guards in there at night.
Wow.
Don't let them see you.
Dobra, trudno się to prowadzi. Łatwo traci przyczepność. Ma mało przyczepność na drodze. Łatwo się traci panowanie nad pojazdem. No, chyba tam jest gdzieś szpital. Bliziutko. Dobra, to chyba tu, no. Dobra, jedziemy.
All right, kid. Drop me at the hospital right here. The office is across the street.
Dobra.
Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
Damy radę. O, to będzie napad. To będzie spłonka jak napad na bank. W jedynce. W tej bocznej uliczce. Zaparkujemy. No i biegniemy. To chyba tędy musimy wejść. Dobra, dobra, stan klamek sobie to przodowuję sprawdzić. No, dobra, wszystko przeładowane. Też mam nadzieję, że nie będę musiał ich za bardzo używać. Dobra. Skradać się możemy tutaj już. Ale póki co to tutaj chyba możemy jeszcze spokojnie wejść. Dobra. Niczego tu nie ma. Zrobimy to po cichu. Nikt się nie kapnie, że nawet tutaj już przyszliśmy.
Yeah, I'll believe that when I see it. Now pipe down while I finish my puzzle.
Ah, raspberries. I'm gonna go make the rounds.
Dobra. Co?
Good riddance to you.
Wow, wow, myślałem, że nie zobaczy. Spoko, chodź tu. Cicho. Jak w metrze Last Light, nie? Tak po cichu wszystkich. Po kolei. O, klamkę miał nawet strażnik. Dawaj rewolwer.
Okay, this is the director's office. This is where the key should be.
No bo tu mamy biuro dyrektora. Dawaj, bierzemy klucze.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Safe, safe. Safe jest w miarę blisko. Tak Mi się wydaje. Chyba tu? Nie. Nikogo tu nie ma? Nikogo.
Nie, tu jest strażnik. Unieszkodliwię go na zaś. Może mi przysporzyć problemów, a tak to...
You got any plans for the weekend?
Yeah, gonna relax and watch me some television.
Well, you bought a television?
I sure did.
Jak gadają, to nie będę przerywał rozmowy.
Those things cost as much as a car. How the hell did you afford it?
Mary's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash.
And you bought yourself a television with it.
Dobra, przestali. On to chyba już na zawsze przestanie rozmawiać. Dobra, spokojnie, po cichu. Nikt się o niczym nie dowie. Tylko zniknie kilka świstków papieru. No co to jest wielkiego? Dobra, dajemy, dajemy. Pyk, dobra. Otwarte. Spokojnie, bierzemy, dobra, safe. Coś umiga. Dobra, dajemy. Spokojnie wyciągamy wszystko i wracamy sobie na legalu. Tylko którędy to było wyjście? Dobra. No! Alarm, świetnie, świetnie, przecież to byłoby zbyt łatwe.
You know, I was having a good day till I met you.
Super. Ale szybko strzelę, fajnie. Podoba mi się. A spokojnie drzwi.
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded.
O, dachem uciekniemy, spoko.
Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
Dobra, którędy teraz? Którędy teraz? Hmm. Się zwierzę, zwierzę w klatce. Dobra, nic się stało, nic się nie stało. Trochę nas poturbowało. Spokojnie wejdziemy. Jestem obywatelem teraz w ciemnej ulicy. Ze strzelbą i dwoma klamkami. W czym jedną... No dobra, wszystkimi naładowanymi. No, więc dobra. No ale spoko. Przecież, przecież, przecież psiarskie są głupie, co nie? Mój kochany lumpie? Lumpie. Lump siedzi w kurczę chłopak. Śpi se na ulicy. Dobra.
Slowly dying, and my dear, we're still goodbying.
Niech oni tam znajdą tego, <laughs> kto okradł ich.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Let it snow, let it snow, let it snow. Tak łatwiutko nam poszło, że aż super. Aż, aż się cieszę. Spodziewałem się większych problemów. No jeszcze się nie... A, musiały się psiarskie wpierdzielić, wiadomo. A straciłem przyczepność, to widzicie, wszystko, przy, wszystko przez psiarskich, serio. Dotknął wo-, wozu kurew i... Dobra.
I lecimy do góry. Dobra, Henry, co powiesz na te karteczki?
Well, how'd you make out?
Things got out of hand. There's nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Uh, let's see what we got here. Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, uh, what exactly does that mean?
Kolejne problemy.
It means they're gonna be fucking worthless. But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Dobra, ja się z wami żegnam. Tak jak żegnałem się yy, niedawno <laughs> w tym samym miejscu. Elo.
It's a revolution. It's a revolution.